Dobrze, to chcieliśmy pokazać dzisiaj jakby to, w jaki sposób pan Witold po roku czasu od udaru może chwycić swoją ręką piłkę, na ile to jest możliwe i jaką pan ma funkcjonalność. Proszę panie Witoldzie spróbować złapać prawą ręką piłkę. Ok, ja panu to poprawię. Czyli widzimy to, że jest trudno złapać, jest niewielki ruch, można powiedzieć, w barku, bardziej w odwiedzenie, on ucieka. Ręka jest supinowana, trudno panu zrobić ruch pronacji, do tego jest brak, z tego co widzimy, zaraz to potwierdzimy, ruchu wyprostu w palcach, tak? I brak kontroli tego ruchu, natomiast jest możliwość zaciskania ręki, tak?
Tak, tak.
Panie Witoldzie, może pan tylko spróbować jak najwyżej podnieść rękę, żebyśmy mogli zobaczyć, jak wysoko pan... Tylko prawą, tylko prawą. Okej, dobra. A wyciągnie pan w tej pozycji do przodu?
Tak, wyciągam, widzę.
Mhm, tak. Pan ćwiczy codziennie od roku, tak?
Tak.
Dobrze mówimy, okej. Czyli miał pan na początku, to były ze 3 miesiące pierwsze, to były ograniczenia rehabilitacji ze względu innych komplikacji, ale można powiedzieć od ponad pół roku pan codziennie ćwiczy, prawda, i próbuje.
Znaczy to jest przerwy trochę.
Bardzo ładnie pan już chodzi, tak? Jeszcze oczywiście są pewne deficyty do poprawy, ale już jest pan samodzielny, natomiast widzimy jakby jaki problem jest w ręce.
Tak, tak.
Spróbujemy za chwilę pokazać, jak możemy zmienić tą sytuację, którą widzimy teraz, na sytuację z ortezą. To, co ewentualnie chciałem jeszcze sprawdzić, to to, niech pan pokaże rękę. Czy jest pan w stanie w jakikolwiek sposób wyprostować palce, ruszyć palcami do wyprostu? Nie, widzimy, że przy każdym ruchu prostowania odbywa się raczej ruch zaciskania, tak? Ja tylko pokażę i testujemy często w ten sposób, czy pacjent się kwalifikuje do ortezy SaeboFlex. Ja prostuję palce, daję troszeczkę opór od spodu, tak? I następnie proszę, żeby zacisnął palce. Proszę ścisnąć dłoń i ok. I widzę ruch zaciskania. To powoduje, że mam pewność, że możemy zakładać ortezę SaeboFlex i próbować zmienić te warunki, które widzimy teraz, na warunki, że pacjent może z pomocą albo nawet sam zacząć ćwiczyć chwyt swoją ręką już tak naprawdę od jutra.
Ja.
Także zobaczymy. No, to teraz jesteśmy już po założeniu ortezy. To trwało tam, powiedzmy, samo zakładanie, to jest takie pierwsze dopasowanie, 15 minut może. Natomiast już jesteśmy jakby po takich wstępnych kilku próbach używania. Okazuje się, że panie Witoldzie udało się, tak?
Tak, tak.
Może pan pokazać teraz, jakby, bo widzieliśmy, co się działo wcześniej. Złapie pan i przeniesie. I wypuści. Świetnie. Czyli widzimy różnicę z dnia na dzień między tym, co mógł pan robić rok czasu po udarze i w takich codziennych ćwiczeniach od kilku ładnych miesięcy, a tym, co można wprowadzić i wdrożyć już w domu, w samodzielnych ćwiczeniach, jako dodatkowe ćwiczenia, które mają na zadanie wzmocnić efekt terapii dla ręki i do tego, żeby pan zaczął używać tej ręki. Jeszcze raz, panie Witoldzie.
Tak? Proste ćwiczenie, bo to jest ćwiczenie, które pacjent wykonuje pierwszy raz od roku, łapie swoją ręką, jest dlatego proste. One mogą być takie, że może być wyżej, można łapać z innych pozycji, natomiast chcemy pokazać po prostu różnicę między tym, co było, a tym, że pan może samodzielnie to robić. I tak dwa słowa, panie Witoldzie, jakby od pana. Jakie jest wrażenie pana, jeżeli chodzi o to?
No wspaniałe. Po prostu ja nie chwytałem tą ręką, a teraz mogę chwytać. No.
No. No i to, mam nadzieję, zachęci Państwa do tego, żeby też w domu używać sobie i zacząć w ten sposób pracować. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym wideo.